No ile stratni bylibyśmy, tak? Okej, idę po sól. Talerzyk przygotowałem już. Sorry, waga trochę wiekowa, ale do naszego eksperymentu się nada. Gdzie tu są baterie? Okej, cyk. Mamy 0 i tak, starujmy najpierw sam talerz. I dobrze. I zważmy kotlety. Ręce już umyłem. Raz i dwa. To ogólnie są jakieś tam z jakiejś bardziej niby delikatnej części, ale wiecie, to wszystko tam palicho. Ściszę trochę mikrofon, bo widzę, że nieco za głośno jest. Ok, 126 gramów. W zasadzie dla pewności dam trochę więcej soli. Dobrze. Zostawmy to, myślę, na godzinkę. Nie wiem, która jest godzina. Gdzieś mam jakiś zegarek albo coś. Która jest godzina? 17:34, dobra. Czyli za powiedzmy 18:15, 18:30 wracam. Po pierwsze osuszymy je trochę. Po prostu przełożę je i tak delikatnie z tej wody odsączę. Dobra, idę talerzyk przepłukać, też go wytrzeć. Dobra. Talerzyk wytrzemy do sucha. Dobra. W zasadzie mogę cały przełożyć, nie? Oj, koj. To teraz możemy przejść do końcowego pomiaru. Kurde, znowu mi się waga wyłączyła. Niestety. Tak jak mówiłem, ona jest już dość wiekowa, ale wszystko ładnie widać. O, widać. Talerzyk ten sam. Tarujemy. Osączone z nadmiaru wody. Wtedy było 126, a teraz będziemy mieli 63 i 123 gramy. No kurde. Ej, powiem wam, że szok i niedowierzanie. <clears throat> Przez półtorej godziny to mięso dalej jest wilgotne, jest nieco twardsze, ale tak poza tym 123 to jest tylko